Dzień dobry bardzo, kochani. Trzynasty dzień wyzwania styczeń z angielskim, co oznacza, że powolutku dobijemy do połowy. Na dzisiaj przygotowałam dla Was kilka wyrażeń, które mogą okazać się pomocne w sytuacjach, gdy będziecie chcieli kogoś poprosić o powtórzenie albo czegoś nie zrozumiecie i będziecie chcieli, żeby ktoś Wam to sparafrazował, czyli powiedział to samo, tylko troszeczkę inaczej, innymi słowy. No to jedziemy. Jeżeli chcemy, aby ktoś powtórzył swoją wypowiedź, możemy na przykład powiedzieć Could you repeat that, please? Czy mógłbyś powtórzyć? Albo Sorry, I didn't catch that. Przepraszam, nie usłyszałam. Jeśli ktoś mówi cicho, możemy powiedzieć Could you speak up, please? Czyli czy możesz mówić głośniej. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy do końca dobrze zrozumieliśmy to, co autor miał na myśli, możemy powiedzieć I'm not sure I understood that well, czyli nie jestem pewna, czy dobrze zrozumiałam. Do you mean that? Czy masz na myśli to, że... Chcąc dopytać o coś, możemy użyć wyrażenia Would you mind telling me more about, czyli czy możesz mi powiedzieć coś więcej o... Natomiast jeżeli wkradła nam się jakaś niejasność, nie jesteśmy przekonani, czy dobrze zrozumieliśmy, powiemy Could you clarify that for me? Czy możesz to wyklarować? I ostatni listek, który może okazać się użyteczny w sytuacjach, kiedy ktoś będzie używał wyrażeń czy słów dla nas niejasnych, takich, których nie znamy. Could you rephrase that? Czy możesz to powiedzieć inaczej? Czy możesz to sparafrazować? I don't quite follow what you're saying. Nie nadążam za tym, co mówisz. Wyrażeń tych oczywiście możemy używać w różnych kombinacjach i zachęcam do tego, żeby przyłączyć się do wyzwania, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ codziennie wysyłam nie tylko nową lekcję, ale również ćwiczenia do niej, a tutaj akurat byłyby one wskazane, ponieważ tego typu wyrażenia chcemy mieć zautomatyzowane. Kłaniam się nisko, z góry serdeczne dzięki za okazanie mi nieco miłości lajkiem i subskrypcją z dzwoneczkiem. Na ekranie widzicie wszystkie namiary na bloga, na fanpage i na sklep z materiałami do nauki języka angielskiego, w tym do mojego kursu Czasy dla wzrokowców. Dzięki serdeczne, słyszymy się jutro.